Witam serdecznie na kanale Przemyślenia Vlog. Autor filmów na kanale Przemyślenia Vlog jest Michał Niedzielski. Po obejrzeniu filmu zostaw łapkę w górę, komentarz i zasubskrybuj z dzwoneczkiem, aby nie ominęły Cię przyszłe materiały wideo.
Witam Was, moi drodzy widzowie. W dzisiejszym odcinku poruszymy sobie mity i fakty kryzys psychiczny. Zaczniemy od mitów. Osoby z depresją potrzebują jedynie pozytywnych myśli i otoczenia. Fakty. Osoby z depresją potrzebują specjalistycznego leczenia, pozytywnie, pozytywnych myśli i wsparcia ze strony bliskich mogą pomóc, ale nie są wystarczające jako jedyny sposób leczenia. Osoby z zaburzeniami psychicznymi powinny być traktowane inaczej niż osoby bez zaburzeń. To akurat były mity, a teraz przechodzimy do faktów. Osoby z zaburzeniami psychicznymi zasługują na szacunek i godność bez dyskryminacji czy izolacji społecznej. Mity. Osoby z psychozą, takie jak schizofrenia, nie mogą prowadzić normalnego życia. Dzięki leczeniu i wsparciu można prowadzić normalne życie. Leki i terapia pomagają kontrolować objawy psychozy, a programy rehabilitacyjne wspierają radzenie sobie z codziennymi wyzwaniami. Oczywiście to były fakty. Teraz przechodzimy do mitów. Osoby z zaburzeniami psychicznymi nie mogą zmieniać swojego stanu psychicznego. Oczywiście to był mit, a teraz fakty. Osoby w kryzysie mogą poprawić swoją kondycję psychiczną dzięki leczeniu, wsparciu, terapii i zdrowym nawykom żywieniowym.